Jest na apacach. Nie ma go na apcach już, bo go zabiłem.
Gościu mnie zabił moim SG.
Tak.
Uważaj, jest tam przy... Tutaj będzie po lewej od ciebie, albo po prawej. Tutaj nas zabił. W tym miejscu. To się on tutaj stał. Gdzie poszedł, to nie wiadomo. Tutaj stał. Tu stał widać, o.
Znalazłem go.
Moje SG ma, możesz sobie wziąć. Jak biegasz, to nie trafisz.
No. Naprawdę?
No to idę. Wierzę w ciebie, mordo.
Co teraz mam zrobić? Gdzie? Gdzie?
No to... To miałeś zrobić, dokładnie. Zrobiłeś ace'a.
Jeee! <laughs>